Cześć! Dzisiaj mam dla Was trochę zaskakujący filmik. Filmik pod tytułem Tropiki to nie raj, czyli wady mieszkania w Kostaryce. Wada numer 1. Wszystkie rany tutaj goją się 3 razy dłużej, dlatego jeśli masz jakieś przycięcie, zadrapanie, to jak normalnie w Polsce goiło się to w tydzień, tutaj będzie goiło się przez 3 tygodnie i do tego trzeba po prostu przywyknąć, bo tak jest. Trzeba też o te rany dbać, trzeba je przemywać, trzeba uważać, żeby nie siadały na nie muszki, które przenoszą różne choroby, głównie papalomojo, tak zwane papalomojo. Łatwo też zainfekować taką ranę, więc trzeba o nią dbać zewnętrznie i wewnętrznie poprzez dobrą dietę. Wada numer 2 to są częste infekcje skórne, zwłaszcza na początku i zwłaszcza u dzieci. Bardzo często, właściwie zawsze występują infekcje skórne, które wyglądają trochę jak, nie wiem, jak ospa, to są takie wysypy w różnych miejscach ciała, po prostu strupków, pęcherzyków, ran i one się goją od miesiąca, czasami do 3 miesięcy i też trzeba o nie codziennie dbać, w odpowiedni sposób je traktować. Może dokładnie o tym ewentualnie jak sobie z nimi radzić, nagram inny filmik. W każdym razie musicie być na to gotowi, że jeżeli się przenosicie do tropików, to prawie na pewno, zwłaszcza wasze dzieci, spotka właśnie taka infekcja skórna. Wada numer 3 to jest stale wysoka temperatura. Momenty, kiedy się robi trochę chłodno, występują bardzo rzadko. Zazwyczaj kiedy jest dużo opadów, nad ranem, kiedy kończy się noc, jest taki najchłodniejszy moment dnia i nadal to jest taki lekki chłodek, ale generalnie jest cały czas gorąco, więc często jest tak, że idziecie się umyć pod prysznic, potem z niego wychodzicie i dosłownie, nie wiem, posprzątacie chwilę w pokoju albo przygotujecie jedzenie i już jesteście cali spoceni. Także to jest coś, do czego też trzeba przywyknąć. Wada numer 4 to jest duża wilgotność powietrza. I teraz przeniesiemy się <laughs> do takich małych podpunkcików. Po pierwsze, pleśnieje wszystko, co jest z naturalnych materiałów, zwłaszcza jeżeli ma częsty kontakt z wodą lub jedzeniem. Czyli nie ma sensu tutaj posiadanie drewnianych desek do krojenia, drewnianych sztućców, drewnianych miseczek, drewnianych szczoteczek do zębów czy drewnianych zabawek. Tak samo ciuchy robią się bardzo szybko stęchłe i najlepiej przetrzymywać je w plastikowych workach albo plastikowych pudłach. Raczej trzeba je prać od razu po użyciu, więc raczej się nie nosi tej samej rzeczy przez kilka dni. I jeżeli zabrudzimy je lekko jedzeniem, to trzeba je wyprać od razu, w przeciwnym razie będzie na nich pleśń, której potem się nie da sprać. Z powodu wysokiej wilgotności bardzo szybko psuje się też elektronika, dlatego jakieś takie ważniejsze dla nas, bardziej wartościowe sprzęty elektroniczne warto również przetrzymywać w jakichś foliowych workach. Również często domy w środku mają taki stęchły zapach. Jeżeli nie są zbudowane odpowiednio, jeżeli nie mają przepływu powietrza, to będą po prostu stęchłe. W tropikach puszą się włosy, nie ma czegoś takiego jak gładkie włosy. Po prostu włosy się Puszą. Z powodu wilgotności tak samo nie schnie pranie. Jest tylko dosłownie kilka godzin w ciągu dnia, kiedy można wysuszyć pranie i to wtedy tylko, kiedy świeci słońce. Jeżeli tego słońca nie ma, nie ma opcji, żeby nam wyschło pranie. Więc robimy pranie wtedy, kiedy jest słoneczny dzień, albo używamy suszarki. Tak samo pościel bardzo szybko robi się taka, ma niefajny zapach i mamy praktykę, że wieszamy ją po prostu codziennie na słońcu. Wada numer 5 to jest wszechobecność różnego rodzaju stworzeń, głównie owadów, czyli mrówek, termitów, różnego rodzaju os, jakichś muszek, karaluchów, które po prostu włażą do domu i one po prostu mieszkają z nami, one po prostu chodzą po ścianach, po podłodze. Nie można zostawiać jedzenia nigdzie na więcej niż kilka minut, bo zaraz tam się zejdą właśnie muszki. Do bananów, do różnych innych owoców lecą różnego rodzaju osy. Tego jest po prostu pełno. Tak samo karaluchy. Po prostu to jest normalne, że w każdym domu tutaj są karaluchy. Choćby nie wiem, jak luksusowy dom ktoś posiadał, to i tak w nocy biegają po nim karaluchy. One, nie jest ich jakoś bardzo dużo, nie są jakieś takie strasznie obrzydliwe i ogromne, ale po prostu są i trzeba do tego przywyknąć. Jest też bardzo dużo różnego rodzaju ślimaków, jaszczurek, gekonów i żab, które nie są aż takie, nie ingerują aż tak bardzo w nasze życie, ale zostawiają po sobie kupy. Gekony zostawiają takie kupki jak kupy chomika, ale są bardziej lepkie <laughs> niż kupy chomika, natomiast żaby, również żaby wchodzą do domów, słuchajcie, i żaby zostawiają ogromne, śmierdzące, mokre kupy. Wada numer 6 to są niebezpieczne zwierzęta. Tak, w Kostaryce występują jadowite węże, występują z trującą powłoką na sobie, śluzem żaby i mrówki, bullet ants, których ugryzienie bardzo, bardzo boli. I tak, one tu są, ale jeżeli się przestrzega pewnego rodzaju zasad funkcjonowania w dżungli, to one nikomu nie robią intencjonalnie krzywdy, także może się zdarzyć, oczywiście, równie dobrze może nas przejechać samochód. Wada numer 7. Problem z drewnem. Bardzo ciężko jest tutaj o twarde drewno, które jest dobrym materiałem na budowę domów. Nawet jeżeli już je mamy, trzeba je bardzo dobrze zaimpregnować, żeby nie było zaatakowane przez termity. Natomiast większość właśnie domów jest budowana z kiepskiej jakości drewna i po prostu jest zjadana przez termity w przeciągu kilku lat. Numer 8. Nigdy tutaj nie ma ciszy. Nigdy. Tutaj cały czas Słychać zwierzęta różnego rodzaju, ptaszki, owady, małpy. Tutaj nigdy nie ma ciszy. 9. Komary. Nie jest tak źle jak w Polsce nad jeziorem w lesie, ale generalnie przez cały dzień i przez całą noc kręcą się komary różnego rodzaju. W ciągu dnia są to komary, które przenoszą dengę, która występuje akurat w tym regionie. I one się zachowują trochę inaczej niż zwykłe komary, są jakieś takie powolne, więc można je łatwo odgonić. <laughs> I generalnie dengę nie jest aż tak niebezpieczna, jak się roztacza taką aurę nad nią. Może być niebezpieczna dla ludzi o słabej odporności, o zanieczyszczonym bardzo ciele. Natomiast nie są one aż tak uporczywe, jak mi się wydawało, że będzie. No w każdym razie warto mieć moskitierę, bo tak naprawdę jak śpimy, nawet jeden komar może być wkurzający. No ale one są i są cały czas. Długość dnia. Dzień tutaj jest równy nocy, więc dla kogoś, kto lubi długi dzień w wakacje w Europie, może to być trochę takie zaskakujące, że jest taka wakacyjna aura, a dzień nie jest aż tak długi, jak do tego przywykliśmy w wakacje, ale do tego da się przyzwyczaić. Słońce zachodzi po 18, już jest ciemno, wstaje przed 5, więc my tak naprawdę chodzimy spać właśnie o 18 już się <laughs> szykujemy do spania, o 20 chodzimy spać, wstajemy około godziny 5 i jest to bardzo dobry tryb. Ale wiem, że niektórym to może nie odpowiadać. Wibracja natury, owoców, ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, to przenikanie się wszystkiego w powietrzu przez tą wilgotność sprawia, że detoks taki fizyczny i emocjonalny bardzo tutaj przyspiesza, jest intensywny i niektórzy tego nie wytrzymują. Numer 12. Brak dostępności produktów, sklepów, instytucji rządowych, instytucji kulturalnych, kiepska jakość usług. No i my z Europy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że chcemy sobie coś kupić i po prostu idziemy i kupujemy. Tutaj ja mam nawet problem z kupieniem majtek. Numer 13. Kompletnie inna estetyka, jeśli chodzi o to, jak wyglądają nasze domy, jak się ubieramy, o wszystko. Po prostu tutaj ludzie bardziej są skupieni na funkcji, a nawet jeśli chcą estetyki, to ona jest taka latynoska, trochę taka inna niż europejska, w innym kierunku, więc każdy tutaj przyjeżdżając doznaje po prostu szoku estetycznego, bo albo jest stare, brudne i zniszczone, albo jest jakieś takie świecidełkowate i księżniczkowate i macho. Numer 14. Kompletnie inna mentalność. Przede wszystkim ludzie są tutaj z naszej perspektywy Z naszej perspektywy niesłowni, spóźnialscy. Moje ulubione powiedzenie, jeżeli mają przyjść do pracy, jak się ich pyta, kiedy przyjdą do pracy, to odpowiadają, jak Bóg pozwoli. 15. Kostaryka jest droga. Tutaj jest drogo, tutaj ceny są wszystkiego porównywalne, myślę do Włoch, Niemiec, może nawet czasami droższe. Nie ma tutaj adresów, chyba że w bardzo dużych miastach. W każdym razie przez to nie można sobie zamówić na przykład paczki do domu. I jeśli ogólnie chodzi o wysyłanie paczek, to jest to bardzo skomplikowane, robią dużo problemów, o których ja mówiłam na przykład w vlogu, który podlinkuję w opisie. I słuchajcie, bardzo notorycznie zdarzają się kradzieże. I wyobraźcie sobie, że jak ja odebrałam moją paczkę, okazało się, że został z niej ukradziony telefon i jedna sukienka. I jest to podobno notoryczny proceder w Ameryce Południowej. Słaby internet, zasięg komórkowy nie w wielu miejscach jest tutaj kiepski, nawet stały internet często jest tutaj kiepski. W miastach jest lepiej, ale ciężko o dobry internet w miejscach poza miastem. Zawalające się drzewa. Tutaj bardzo często po prostu drzewo, które wygląda ok, nagle się przewraca i bardzo często przewraca się na linie telefoniczne, na linię z prądem, <laughs> więc często nie ma z tego powodu połączenia internetowego, telefonu ani prądu, ale dość szybko to naprawiają. No i może to być niebezpieczne, może spaść na człowieka, na dom, na drzewo, na samochód. Jest tutaj bardzo mało stacji benzynowych i one są na takich dużych odległościach, więc jak mieszkamy w jakimś miasteczku, to na przykład czasami jest tak, że stacja jest benzynowa o dwa miasteczka dalej. No i to może być trochę problematyczne. Pomiędzy tymi momentami, kiedy jest taka w miarę umiarkowana sytuacja, jeśli chodzi o opady i suszę, to mogą wystąpić albo bardzo ulewne deszcze, które po prostu wylewają rzeki, jest tego mnóstwo, wszystko jest podtopione, zniszczone są uprawy, albo mogą być momenty suszy, kiedy jest bardzo mało wody i wtedy często wyłączają wodę miejską, a nawet jeżeli mamy wodę ze studni czy ze źródła, to po prostu ona się kończy, jest jej mało. Zdarzają się też często drobne kradzieże, także nie warto samemu chodzić po plażach wieczorami albo chodzić w miejsca, gdzie to może się stać, gdzie nie jesteśmy sami, bo prawie na pewno zostaniemy okradzeni. Nie zostawiamy oczywiście nigdzie swoich rzeczy niezabezpieczonych, nie wiem, jakichś cennych rzeczy w samochodzie, czy nieprzypiętych dobrych rowerów i tak dalej, i tak dalej. Słabe drogi, są tylko drogi takie asfaltowe pomiędzy dużymi miastami, natomiast jeżeli ktoś nie chce mieszkać w mieście, a woli mieszkać poza miastem, to musi być gotowy na to, że będzie dojeżdżał drogą żwirową, bardzo wyboistą, i trudną do przejechania, dlatego warto mieć samochód z wysokim zawieszeniem, 4x4, którym będziemy w stanie dojeżdżać do domu. Kiepski transport publiczny. Jest jakaś tutaj sieć busów, ale ona nie jeździ jakoś bardzo często, jest droga, dzieci również płacą normalne bilety i nie wiem czemu, ale kierowcy są bardzo niemili. A taksówki i tuktuki, czyli takie małe samochodziki, są też bardzo drogie. I kolejna rzecz, która może być też plusem, tak jak każda z tych rzeczy może być też plusem, to szybko rosnące rośliny, w sensie takim, że stale trzeba tutaj nadzorować rośnięcie trawy, przycinanie jej. To po prostu jest tak bujne, że to jest niekończąca się robota. To są właśnie wady życia w tropikach. My wszyscy, większość z nich już przetransformowaliśmy na pozytywy, ale warto być świadomym. No, dzięki za ten filmik, że sobie go zobaczyliście do końca. Będę wdzięczna za subskrypcję, lajki i komentarze. Do zobaczenia. Pa!